Większość ludzi uważa, że silne hasło to przede wszystkim złożoność, losowe symbole i liczby, ale hakerzy wiedzą, że to nie wystarczy. Oto sztuczka z hasłami, o której nie chcą, abyś wiedział. Długość ma większe znaczenie niż losowość. Długie hasło, nawet proste, jest znacznie trudniejsze do złamania niż krótkie i złożone. Na przykład P@SS W0RD można złamać w kilka sekund, ale mój pies uwielbia biegać za patykiem zajęłoby hakerowi wieki. Dlaczego? Ponieważ liczba kombinacji gwałtownie rośnie z każdym dodanym znakiem. Najlepsze jest to, że długie hasła można łatwo zapamiętać, używając frazy połącz niepowiązane ze sobą słowa, takie jak niebieska 20 pizza rakieta, aby było ono zarówno długie, jak i silne. Dodatkowa wskazówka: zawsze używaj menedżera haseł do tworzenia i przechowywania unikalnych haseł dla każdego konta. W ten sposób, jeśli jedno konto zostanie zhakowane, pozostałe pozostaną bezpieczne. Przejdź na tę metodę już dziś i przechytrz hakerów na dobre. Podobał Ci się ten tip? Zasubskrybuj, bo kolejny już wkrótce.